CIRE Cafe, proszę Państwa, dzisiaj bardzo aktualny kontekst i branżowy komentarz do być może jednego z najważniejszych wydarzeń na przełomie drugiego i trzeciego kwartału 2022 roku. Jak wiemy, Parlament Europejski zagłosował przeciwko wyłączaniu energii jądrowej i gazu z procesu transformacji energetycznej. Eksperci i komentatorzy mówią o sukcesie Unii Europejskiej i ważnym kroku w kierunku racjonalizacji podejścia do trwającej transformacji. A moim gościem jest dzisiaj w CIRE Cafe mecenas Angelika Szufel z kancelarii CMS. Dzień dobry, pani mecenas.
Dzień dobry, panie redaktorze.
To zacznijmy od prostego pytania. To była dobra czy zła decyzja?
Panie redaktorze, ciężko jednoznacznie odpowiedzieć, ponieważ mamy dwugłos, jeżeli chodzi zarówno o krytyków decyzji Parlamentu Europejskiego, jak i bardzo silną frakcję, która opowiada się za włączeniem technologii jądrowej i gazowej w zrównoważony rozwój.
Jeżeli ktoś jest tylko i wyłącznie obserwatorem tego, co dzieje się w obrębie transformacji, a nie jest przedstawicielem kluczowych branż, to może mieć problem też ze zrozumieniem jakby skutków tej decyzji, co ostatecznie i tak de facto oznacza decyzja Parlamentu Europejskiego, jeżeli chodzi o taksonomię.
To jest bardzo cenne pytanie, panie redaktorze, bo w pierwszej kolejności trzeba podkreślić, że jakiekolwiek akty delegowane, bo tak naprawdę ta decyzja Parlamentu Europejskiego, ona będzie stanowiła w przyszłości, jeżeli wejdzie w życie od 1 stycznia 2023 roku, to będzie stanowiła akt delegowany do rozporządzenia w sprawie taksonomii i będzie to tak naprawdę dokument, który wskazuje pewne ramy kierunkowe polityki Unii Europejskiej w zakresie zrównoważonego rozwoju, czyli tej polityki, która ma na celu implementację założeń Europejskiego Zielonego Ładu. Natomiast nie jest to dokument, nie jest to przepis, który w jakikolwiek sposób narzuca inwestycje zarówno w energetykę jądrową, jak i w technologie gazowe. Natomiast potwierdza, że Unia Europejska upatruje takie technologie jako jedne z elementów zielonej transformacji, a tym samym daje zielone światło, by zarówno fundusze prywatne, jak i w szczególności fundusze publiczne były przekazywane na tego typu transformacje. Natomiast, jak jeszcze raz pozwolę sobie podkreślić, to w żaden sposób nie narzuca krajom członkowskim konieczności preferowania tego typu technologii, ani tym samym nie zakazuje de facto finansowania innych kierunków rozwoju transformacji energetycznej.
Pani mecenas wspomina, że Unia daje zielone światło, ale równocześnie pojawiają się bardzo konkretne warunki i wymogi do spełnienia. Co o nich wiemy?
Dokładnie tak. Tutaj pewnie warto jest jednoznacznie wyjaśnić, że to nie jest taka decyzja jednozdaniowa, w której Unia Europejska opowiada się za tym, że technologia jądrowa i gazowa jest technologią, mówiąc kolokwialnie, zieloną i że będzie w jakikolwiek sposób priorytetyzowana względem innych technologii obecnie dostępnych na rynku, jak i tych rozwijających się. Lecz równocześnie narzucone są bardzo szczegółowe restrykcje względem decydowania się właśnie na wybór technologii jądrowej czy też technologii gazowej. Przede wszystkim kraj członkowski, który będzie decydował się na rozwój tych technologii, musi w sposób jednoznaczny i egzekwowalny przyjąć datę odejścia od węgla. Chciałabym podkreślić, że do dzisiaj tak naprawdę w naszym kraju takiej daty nie udało się przyjąć, więc to już jest pierwsze tak naprawdę wyzwanie przed Polską, jeżeli decydowalibyśmy się w dalszym ciągu rozwijać technologie gazowe, tak bardzo obecne w tym momencie w transformacji naszego systemu ciepłowniczego, a tym bardziej technologie jądrowe. Z drugiej strony, oprócz tego, że kraj członkowski musi zadeklarować datę odejścia od węgla, to musimy również dążyć do odstawienia istniejących już jednostek węglowych, co również jest kolejnym wyzwaniem w przypadku poszczególnych krajów członkowskich, w szczególności naszego kraju. W przypadku inwestycji jądrowych niewątpliwie kluczowe tutaj będzie, żeby podmiot, państwo decydujące się na inwestycje w technologie jądrowe przygotował zestawienie odpowiednich planów zarządzania odpadami jądrowymi, tak by utylizacja tych odpadów nie stanowiła szkody dla środowiska. W obecnych dyskusjach jest to oczywiście największe wyzwanie i też największy minus technologii jądrowych, dlatego tutaj Unia Europejska słusznie uznaje, że żeby uznać daną inwestycję za zrównoważoną w zgodzie z celami zrównoważonego rozwoju określanymi między innymi poprzez taksonomię, konieczne jest przyjęcie właśnie takiej jasnej, klarownej polityki zarządzania tymi odpadami. Dużo więcej tych restrykcyjnych wymogów oczywiście postawionych jest w stosunku do technologii gazowych. Tutaj przede wszystkim należy wskazać, że mamy przyjęte bardzo wyśrubowane limity, jeżeli chodzi o kwestię emisyjności. I już z opinii ekspertów technicznych, które pojawiły się w ostatnich dniach na rynku, widzimy, że tak naprawdę te limity emisyjne będą mogły spełnić tylko najsprawniejsze bloki gazowe w kogeneracji. Można zatem wręcz powiedzieć, że te limity spełniają tylko najnowsze technologie. I przykładowo to, co jest bardzo mocno podkreślane na rynku, to nowe bloki CCGT w elektrowniach gazowych bez równoczesnego współspalania gazów odnawialnych lub niskoemisyjnych, bądź też zastosowania technologii CCS, nie będą w stanie zejść poniżej limitów określonych przez potencjalny akt delegowany do taksonomii. Poza tym inwestor będzie musiał także wykonać bardzo szczegółową analizę i taką ocenę porównawczą czy inwestycja w technologie gazowe faktycznie jest najlepszą alternatywą względem inwestycji w technologie z energii odnawialnej dla tej samej uzyskiwanej mocy. Co najważniejsze, wynik tej oceny porównawczej będzie musiał być publicznie dostępny. Patrząc na to, jak wyglądało głosowanie w Parlamencie Europejskim, gdzie tak naprawdę ta decyzja została podjęta przy raptem różnicy około 50 głosów parlamentarzystów, możemy już ocenić, że ta siła tak naprawdę głosu frakcji przeciwnej będzie bardzo intensywnie odczuwalna również w poszczególnych krajach członkowskich i myślę, że należy spodziewać się szczegółowej weryfikacji takich ocen publikowanych przez poszczególnych inwestorów, przez środowiska związane właśnie z frakcją pozostającą w opozycji do obecnej decyzji Parlamentu Europejskiego. Więc niewątpliwie będą to bardzo realne wyzwania i będą to dokumenty weryfikowane przez szereg środowisk przeciwnych obecnej decyzji. Dodatkowo chciałabym również wskazać, co jest również bardzo istotne z perspektywy całej oceny tej decyzji Parlamentu Europejskiego, że to nie jest decyzja, która daje zielone światło na wykorzystywanie technologii gazowych z gazu ziemnego bez ograniczenia czasowego. Jest to decyzja, która w obecnej sytuacji geopolitycznej, w obecnym kryzysie energetycznym, który niewątpliwie będzie rzutował na działalność naszego rodzimego rynku przez najbliższe lata, w szczególności z uwagi na trwający konflikt za naszą wschodnią granicą, to tak naprawdę ta decyzja pokazuje pewien okres przejściowy, na który zgadza się Unia Europejska w osiągnięciu swoich celów klimatycznych. Natomiast równocześnie przy podjęciu decyzji o inwestowaniu w technologie gazowe, dany inwestor musi wziąć pod uwagę, że Unia Europejska narzuca mu tak naprawdę do 2036 roku całkowite wyjście z paliw emisyjnych i zejście na paliwa niskoemisyjne. Natomiast mamy też do tego 2036 roku mamy też konkretne cele pośrednie, między innymi do 2026 roku jest to 30%, później mamy 55% do 2030 roku, natomiast ten cel ostatni to jest właśnie 100% w roku 2036. Co istotne z tej perspektywy jeszcze, to to, że co roku inwestor będzie musiał publikować i udostępniać takie dane, czyli one będą znowu weryfikowalne, nie będzie takiej możliwości, żeby przez następne lata te cele nie były osiągane i dopiero w cudzysłowie w 2036 roku opinia publiczna uzyskiwała informację, że cel przejścia na paliwa niskoemisyjne nie został osiągnięty. Czyli podsumowując, tak naprawdę jeżeli chodzi o gaz ziemny, mamy zielone światło na częściowe wykorzystywanie tego surowca w najbliższych latach, natomiast docelowo musimy transformować się w kierunku na przykład wodoru czy biometanu.
Pani mecenas, przy okazji komentarzy po głosowaniu Parlamentu Europejskiego, jak to zwykle przy tego typu decyzjach, pojawiła się w debacie publicznej taka pokusa wejścia w taką trochę populistyczną retorykę, jeżeli chodzi o taksonomię. I stąd moja prośba, abyśmy może wrócili i do definicji, ale też tu liczę na Pani komentarz, jak my mamy tę taksonomię w tej chwili sobie definiować, jak ją rozumieć w aspekcie chociażby tego, co się dzieje za naszą wschodnią granicą.
Oczywiście taksonomia od początku, bo tak naprawdę warto wskazać, że to jest rozporządzenie, które obowiązuje bezpośrednio wszystkie kraje członkowskie już od 2020 roku. Od początku jakby celem taksonomii było zaimplementowanie w szerszym zakresie celów przyjętych przez Unię Europejską w ramach programu Fit for 55 i całego pakietu European Green Deal. I ta taksonomia miała stanowić wytyczne dla sektora prywatnego, jeżeli chodzi o inwestowanie właśnie w inwestycje określane jako zrównoważone pod kątem rozwoju. Pokłosiem takiej decyzji Parlamentu Europejskiego i Komisji Europejskiej, żeby wprowadzić tego typu akt powszechnie obowiązujący w Unii Europejskiej, były oczywiście praktyki lat poprzednich, gdzie wielokroć dochodziło do sytuacji greenwashingu, czyli sytuacji, w których inwestorzy w sposób nieprawidłowy wykorzystywali informacje na temat w szczególności działań prośrodowiskowych, przez co dawali rynkowi tak naprawdę ułudę działania proekologicznego, działania celem osiągnięcia celów klimatycznych, gdzie w rzeczywistości tak naprawdę te cele w żaden sposób nie były osiągane, a wręcz odwrotnie. Dane przedsiębiorstwa, dane inwestycje przyczyniały się do degradacji środowiska naturalnego czy utrudniały osiągnięcie poszczególnych celów klimatycznych przyjętych przez Unię Europejską. Więc z perspektywy tak naprawdę pewności obrotu gospodarczego i z perspektywy też pewności prawa i tego, jak przedsiębiorstwa na rynkach europejskich mają dostosowywać swoje działania do celów klimatycznych Unii Europejskiej, taksonomia, można powiedzieć, że właśnie jest takim dokumentem, który jest odpowiedzią na tą potrzebę doprecyzowania tego, jak dana spółka ma się przygotowywać do przejścia w kierunku bycia tym aktywem zrównoważonym rozwojowo.
Z Państwa praktyki, z praktyki kancelarii CMS, jak sobie spółki z tym radzą? Mówię teraz o tych spółkach i tych uczestnikach rynku, którzy oczywiście nie robią greenwashingu, tylko podchodzą rzetelnie do tego, co nazywamy zrównoważonym rozwojem.
Powiem tak, bardzo ciężko jest jednoznacznie udzielić odpowiedzi na tak postawione pytanie, ponieważ widzimy ogromne zróżnicowanie rynku. Mamy sektory takie jak sektor na przykład nieruchomościowy, które już od lat z uwagi na to, że są w większości finansowane przez fundusze prywatne, fundusze zagraniczne, często też spoza Unii Europejskiej, gdzie powiedzmy to nastawienie na ESG, tak jak na rynkach amerykańskich, swój trend tak naprawdę już rozpoczęło na kilka lat wcześniej niż w Unii Europejskiej. To jakby w tym sektorze widzimy faktycznie, że w ramach na przykład przeprowadzonego procesu due diligence przed decyzją inwestora o zainwestowaniu środków w takie aktywo, ESG, czyli powszechnie ujmując to raportowanie w obszarze środowiskowym, społecznym i ładu korporacyjnego, jest jednym z kluczowych aspektów. Wręcz też powiedziałabym, że jest aspektem determinującym, czy w ogóle do dalszego procesu inwestycyjnego dany podmiot się zaangażuje, czy też nie. Natomiast mamy wciąż takie sektory, jak na przykład sektor budowlany, który zgodnie z taksonomią jest jednym z kluczowych sektorów, do którego tak naprawdę te ograniczenia są kierowane, ponieważ jest sektorem z perspektywy na przykład gazów cieplarnianych najbardziej emitującym, czy jest też sektorem wytwarzającym relatywnie jedną z największych ilości odpadów, które nie są poddawane recyklingowi. I tutaj na rynku polskim widzimy niestety, że ten trend jest bardzo powolny. Tylko tak naprawdę największe podmioty, te podmioty, które już od 2017 roku są zobowiązane ustawą o rachunkowości do przygotowywania raportów niefinansowych, to tylko te spółki sukcesywnie zaczynają wdrażać wymogi ESG. Niewątpliwie jest to trend zbyt powolny, ponieważ o ile tak naprawdę raportowanie niefinansowe dotyczy i dotyczyć będzie nawet przy tym poszerzeniu kręgów podmiotów, tylko spółek docelowo, które na rynku prywatnym zatrudniają powyżej 250 pracowników, to dodatkowo mamy obowiązek zarówno w nowej dyrektywie o raportowaniu niefinansowym, jak i w nowym akcie prawnym, który w najbliższym czasie zostanie również przyjęty, czyli dyrektywie CSDD dotyczącej przygotowywania raportów due diligence, między innymi w obszarze środowiskowym i w obszarze praw człowieka, to mamy oblig przygotowywania takich raportów i takich badań w całym swoim łańcuchu dostaw. Czyli co to tak naprawdę znaczy przy przełożeniu tak na praktykę naszą rynkową? Każdy podmiot, który będzie w łańcuchu dostaw takiej spółki budowlanej, będzie de facto musiał mieć zagregowane i policzone podstawowe dane dotyczące swojego wpływu na środowisko. Czyli taki najbardziej flagowy przykład to ślad węglowy. W praktyce, żeby podmiot zobligowany do przygotowywania raportu niefinansowego mógł taki raport opublikować w zgodzie z wymogami taksonomii, w zgodzie z wymogami unijnych aktów prawnych, będzie musiał pozyskać dane źródłowe od każdego swojego poddostawcy i podwykonawcy.
Z naszej praktyki, jak patrzymy na przygotowanie się spółek uczestniczących w tych łańcuchach dostaw na rynku budowlanym, możemy mówić może raptem o 1-2% spółek, które faktycznie są przygotowywane do dostarczania takich danych. To przełoży się niestety na drastyczne zmiany w łańcuchach dostaw i my już na transakcjach, które obsługujemy, czy projektach, przy których doradzamy, widzimy na przykład taką tendencję do tego, żeby inwestorzy właśnie zagraniczni eliminowali poszczególnych poddostawców czy dostawców z danych transakcji, z tego względu, że na przykład nie są to podmioty, które są w stanie przedstawić w sposób nie budzący wątpliwości, że przestrzegają praw człowieka. Tutaj oczywiście mówimy o większości spółkach zagranicznych, natomiast również i w perspektywie spółek funkcjonujących na rynku europejskim ogromnym wyzwaniem będzie właśnie pokazywanie na przykład osiągania limitów recyklingu, pokazywania tego, że spółka ma policzony ślad węglowy i dąży do redukcji emisyjności. To są wyzwania, które czekają cały rynek w najbliższych latach i niewątpliwie zwłaszcza te sektory najbardziej brudne, jak to określa nasza taksonomia, muszą przygotować się do tej transformacji szybciej niż później.
Pani mecenas, na koniec naszego spotkania prognoza, komentarz w sprawie taksonomii już od Pani usłyszeliśmy, ale proszę powiedzieć, czy wynik głosowania w Parlamencie Europejskim Pani zdaniem wycisza już debatę publiczną wokół taksonomii?
Myślę, że nie. Myślę, że to tak naprawdę jest jedna z wielu debat, która nas czeka, bo chciałabym podkreślić, że tak naprawdę taksonomia jest to dokument, powiedziałabym, taki główny, tak? Natomiast do tej taksonomii czeka nas szereg aktów delegowanych do każdego z celów klimatycznych. Czeka nas również ciąg dalszy w mojej ocenie dyskusji na temat technologii gazowych i jądrowych, ponieważ nie jest wcale wykluczone, że środowiska, które oponowały przed taką decyzją Parlamentu Europejskiego, na czele między innymi z Austrią, będą starały się wetować tą decyzję, łącznie z odwoływaniem się do Trybunału. Jakby takie sygnały z Brukseli do nas docierają i na chwilę obecną ciężko jest przewidzieć, czy tego typu działania nie zostaną podjęte, a jeżeli zostaną podjęte, to jaka ostatecznie decyzja zapadnie.
Dziękuję bardzo. Mecenas Angelika Szufel, Kancelaria CMS w CIRE CAFE. Pani mecenas, dziękuję za Pani komentarz.
Dziękuję ślicznie.